Dzień dobry. Wakacje nad Bałtykiem są jak bollywoodzki film. Czasem słońce, czasem deszcz, ale ja Wam powiem, jak się spakować, żeby nie brać za dużo i żeby wszystko było. Rok temu nad Bałtykiem spędziłam wakacje mojego życia. Kosztowały jak Toskania, a na plaży byłam jeden dzień, bo przez pozostałe trzynaście lało. Ale to nic, dębki górą i prawda jest taka, że nasze nadbałtyckie morze ma dużo piękniejsze plaże, w mojej opinii, niż na przykład Włochy, bo mamy szerokie te plaże, jest piękny piasek, bardzo często sąsiaduje z tymi plażami fantastyczny las. I rzeczywiście myślę, że to jest absolutnie unikalne miejsce, ale tak jak dzisiaj nasza pogoda nas nie rozpieszcza, bo teraz świeci słońce, a za chwilę pewnie przyjdzie cień, a nawet pewnie jeszcze będzie lało, tak nad Bałtykiem musicie być przygotowani na trzy pory roku. Na wiosnę, na lato i na jesień i ja Wam powiem, co zabrać i jak to zapakować, żeby się zmieścić ze wszystkim. Natomiast zanim przejdę do tego, co nad Bałtyk zabrać, to chciałabym Wam pokazać jeden fantastyczny patent pakowaniowy, który podpatrzyłam u Lory. Laura jest instagramerką, ma taki program, a raczej profil Lorified i pokazała mi genialny patent. Mianowicie, bierzecie sobie walizkę. To jest moja ulubiona. Już troszeczkę przeżyła, więc to po niej widać. Ale to tak jak ze zmarszczkami u ludzi, że świadczą o różnych fajnych doznaniach. Słuchajcie, więc teraz tak. Laura pakuje w ten sposób. Zobaczcie, dosyć często, kiedy gdzieś się wybieramy, to mamy miejsce, w którym jest drążek w szafie, są trzy, cztery wieszaczki na niezłodziejkach, bo jakby ktoś chciał kraść wieszaki z hotelu. Okej. No i na niewiele jest miejsce do składowania, więc możecie zabrać ze sobą taką oto szafeczkę, którą się wiesza na tym drążku, zwykle znajdziecie na nią miejsce, i po prostu włożyć tu rzeczy, które chcecie zabrać. Włożyć to do walizki, o tak. Dopakować tutaj z boku kosmetyki, resztę rzeczy, drobiazgi, bieliznę, zamknąć, zasunąć i jechać w ten sposób. Słuchajcie, ja uważam, że to jest w ogóle genialne rozwiązanie i zawsze, jeżeli nie musicie wypełniać walizki po brzegi i optymalizować pakowania, to to jest druga po moich ulubionych rolkach metoda pakowania. Uważam, że świetne rozwiązanie, bo zobaczcie, przyjeżdżacie sobie po takiej podróży do hotelu, odpakowujecie sobie walizkę, macie szafę albo drążek w pokoju hotelowym. Co robicie? Robicie tak i jesteście tak naprawdę rozpakowani, więc uważam, że to rozwiązanie jest absolutnie genialne i bardzo Wam polecam. A teraz Wam pokażę, jak spakować ze sobą nad Bałtyk absolutnie niezbędną nad Bałtykiem rzecz, czyli ciepłą kurtkę. Metody pakowania kurtki są dwie, skuteczna i skuteczniejsza. Numer jeden jest dosyć prosty, a mianowicie, a mianowicie worek próżniowy. Słuchajcie, więc tak, worek próżniowy jest niedobry do pakowania ubrań. Dlaczego? Dlatego, że ubrania bardzo się w nim gniotą. W związku z tym, jeżeli ktoś ma takie pomysły, że na przykład swoje letnie rzeczy na zimę wrzuci do worka próżniowego, to ja jestem przeciw, bo naprawdę w nim jest zgniecione.
Pal sześć, ale to się może naprawdę nie rozprostować, tak? To nie chodzi o odkształcenia tymczasowe, tylko długie odkształcenia materiału, które nie są dobre. Ale jeżeli mnie zapytacie, czy można zapakować kurtkę na parę godzin podróży, jasne, nie ma problemu i worek próżniowy jest dobrym sposobem. Odpowiem od razu na pytanie, ale jak ja to zrobię wracając? Zakładam, że jesteś w hotelu, w którym jest pani pokojowa i ona czasem czyści pokoje i prawdopodobnie robi to odkurzaczem, więc może ci ten odkurzacz na chwilę pożyczyć. Ehm, dobrze, więc nawet jeżeli nie i ym, jest tylko miotła, to może gdzieś tam się jakiś odkurzacz znajdzie. Ale jeżeli nie, to zaraz też jeszcze Wam pokażę sposób, jak to zrobić. Ale po kolei. Kupcie możliwie mały worek, nie potrzebujecie tu nie wiadomo jakiego. Bardzo proszę, to jest moja cudowna kurtka, która jest idealna <laughs> na Bałtyk, bo to jest taka właśnie kurtka na okres przejściowy. I my sobie tę kurteczkę złożymy, proszę bardzo, rękawki do boku, jeden, drugi, tu sobie złożymy tak. I nie musicie jej tak naprawdę składać jakoś bardzo, bo im mniej razy ona będzie złożona, tym łatwiej się i skuteczniej odessie powietrze ze środka. Proszę, robimy tak, żeby się nam zmieściła do worka. Zamykamy bardzo dokładnie suwak. Odkręcamy zaworek. I co teraz będziemy robić? Wysysać. Kurteczka zapakowana jak szyneczka próżniowo <laughs> i w takiej formie spokojnie może z Wami jechać w walizce, zajmie o wiele mniej miejsca i ta różnica jest naprawdę mocno odczuwalna. Co jednak zrobić, jeśli akurat nie mamy worka próżniowego, a chcielibyśmy i tak skorzystać z dobrodziejstw zmniejszania objętości? No to bardzo proszę, tu jest kurtka mojego męża, na przykładzie której pokażę Wam, jak to zrobić. Bierzemy sobie kurtkę, składamy jak najbardziej się da tym razem, żeby się nam udało. I teraz będą mi absolutnie niezbędne cudowne ręce mojej złotej Ludwiki, która przytrzyma mi tutaj w karkołomny sposób moją torebkę strunową, bo ona Wam będzie potrzebna do tego, żeby włożyć mi kurteczkę. O, bardzo proszę do środka. Na trzy. Raz, dwa, trzy. Wpycham ty. Dobra, dam radę. <laughs> I zobaczcie, co robimy teraz. Kiedy włożyliśmy już do tej torebki strunowej męską kurtkę, to zamykamy szczelnie owe struny i zostawiamy sobie tylko kilkucentymetrowy otwór. Zamknijcie starannie. I teraz uwaga, nie będę nic mówić, bo będę się kłaść. Kładziemy się na tej kurtce, dosłownie, żeby delikatnie, powoli wypuścić z niej całe powietrze.
<laughs> Proszę, oto nasz naleśniczek. Bardzo dziękuję. Pokazałam Wam już dwa, a w zasadzie dwa i pół fajnych patentów na pakowanie, a za chwilę przejdziemy krok po kroku przez pakowanie całej mojej walizki nad Bałtyk. Ale zanim pokażę Wam, co do tej walizki włożyć, to jeden ważny komunikat, bo wydaje mi się, że powinniśmy, planując wakacje w kapryśnym klimacie, przede wszystkim pomyśleć o tym, jakie atrakcje zapewnimy naszym dzieciom na wypadek deszczu. I tutaj z pomocą przychodzi nam partner dzisiejszego odcinka, czyli marka Plus, która nam nie tylko ułatwi bycie w kontakcie w czasie wakacji, ale ma też coś bardzo specjalnego dla całej rodziny. Bo teraz w Plusie macie Disney Plus bez opłat w abonamencie, a do tego abonamenty dla bliskich za złotówkę miesięcznie także przez rok. A jakby tego było mało, telefon w super cenie. Do mojego bagażu podręcznego zaraz wrócimy, a w międzyczasie pokażę Wam w takim razie moją całą walizeczkę na, mm, nad Bałtyk, co tu dużo mówić i jak ją zapakuję. Dobrze, kurtkę już wiecie, że mam. I teraz przejdę przez wszystkie rzeczy, które przygotowałam dla Was na wieszaku, żeby Wam pokazać co z czym i dlaczego. Bardzo ważna rzecz. Ja tutaj mam takie pakowanie na siedem do dziesięciu dni. Myślę, że gdybym jechała na dwa tygodnie, dorzuciłabym jedną parę jeansowych spodni i ze dwa t-shirty i nic więcej. I bardzo Wam polecam takie ćwiczenie, jakie ja wykonałam tutaj, bo zobaczcie, ja sobie tutaj w jednym miejscu złożyłam wszystkie rzeczy, które chcę zabrać, bo bardzo często problem nasz z pakowaniem polega na tym, że my do tej walizki dokładamy i dokładamy i dokładamy i dokładamy, bo może jeszcze to, bo może jeszcze to. I kończymy z potężnym nadmiarem rzeczy. Bardzo gorąco Was zachęcam do tego, żeby do wakacji podchodzić minimalistycznie. Ja mam takie zapędy, że o Boże, nie nosiłam tego przez cały rok, na pewno teraz zacznę. I oczywiście to z walizki nawet nigdy nie wychodzi. Więc zobaczcie, jakie są moje zestawy e, wakacyjne. Tu mamy dwie pary shortów. To są miękkie shorty, materiałowe, bo jeansowe zazwyczaj trochę ciężej złożyć. Można je założyć jako dół do kostiumu, kiedy na przykład chcecie pójść do kawiarni czy do baru prosto schodząc z plaży. E, można je założyć do ciepłego swetra, jeżeli wieczór robi się chłodno, ale nogi nadal pięknie opalone i wyeksponowane. Można je założyć do t-shirta, można je założyć do koszulki bez rękawów. One mają mnóstwo zastosowań i będą bardzo fajnie wyglądały. Są mocne, kolorowe, więc będą takim akcentem kolorystycznym dla całej reszty. No i ponieważ jedziemy nad Bałtyk, bierzemy cieplutki moherowy sweterek, który, zobaczcie, komponuje się pięknie z shortami, czyli ten wieczór możecie sobie przewiązać ten sweter w pasie, a jeżeli się zrobi chłodniej, zarzucić go na górę i nadal mieć piękne nogi na widoku. Jeśli jesteśmy w temacie gór, to góry biorę cztery. Mam granatowy t-shirt, mam błękitny t-shirt, mam biały t-shirt z trochę większym dekoltem <laughs> dla urozmaicenia. I mam taki bardziej sportowy t-shirt pod szyję. Białe dlatego, że biały tak naprawdę, no co tu dużo mówić, dwa założenia i tyle go widzieli, więc dlatego one są dwa. Ale zobaczcie, każdy z tych t-shirtów, jakbym ich nie tutaj nie rozłożyła, będzie świetnie wyglądał też z tymi shortami. Więc od razu mam takie wszystko ze wszystkim. Czyli zobaczcie, mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem rzeczy i na razie wszystko ze wszystkim mogę założyć. Teraz tak, jeżeli mamy chłodne wieczory, a mamy chłodne wieczory nad Bałtykiem, nie ma się co czarować, to biorę jeden taki dłuższy sweter. Ten sweter mogę założyć do każdego z tych t-shirtów i shortów i będzie wyglądał fantastycznie, ale w przypadku naprawdę chłodnego wieczoru mogę go założyć do jeansów, również z t-shirtem. I zobaczcie, dokładam kolejne dwa elementy, czyli mam już razem dziewięć i znowu mogę założyć wszystko ze wszystkim. Ale ponieważ jednak mamy lato i liczymy na to, że jednak uda nam się założyć chociaż kawałek letniej sukienki, to biorę sobie dwie sukienki. Jedna jest lniana, idealna na upały, bardzo ją lubię. Ona też świetnie będzie wyglądała z tym dłuższym granatowym swetrem. Można się w razie czego opatulić, gdyby się zrobiło chłodno. Len ma też to do siebie, że bardzo szybko wysycha, więc gdyby ją trzeba było odświeżyć na dłuższym wyjeździe, lekko przepłukać, to świetnie jej to e, zrobi. Natomiast tutaj coś mi się przyczepiło, a to jest taka sukienka, e, ja ją nazywam plażowa, czyli idziemy na plażę, zakładamy ją na kostium, e, to jest takie lekkie, fajne, e, wygodne e, i mm, ze swetrem również będzie się nadawała na wieczorne jakieś wyjście, więc tego typu prostą sukienkę radzę Wam sobie, o czekajcie, bo ona ma tu przód, taki ma duży dekolt. Uh. Radzę sobie zapakować, ona też zajmuje mało miejsca, możecie ją brać śmiało. Skoro jesteśmy przy plażowych klimatach, no to oczywiście będzie nam potrzebny kostium. Szczerze mówiąc, ja kostium mam jeden, tu muszę się przyznać bez bicia, że jest tylko jeden w mojej kolekcji, ale gdybym miała drugi, to wzięłabym dwa. Dosyć często te kostiumy trochę nie dosychają, fajnie jest mieć jakąś alternatywę, jeżeli możecie wziąć dwa, weźcie dwa. A to już jest jedwabna chusta, którą zabiorę w podwójnej roli. Ona może służyć jako pareo na plażę, czyli mogę sobie ją zawiązać jako spódnicę, jako sukienkę. Mogę sobie nią owinąć włosy, jeżeli będzie naprawdę mocno wiało, a będę chciała je trochę ochronić, żeby się nie rozczochrały. No ale <laughs> Bałtykiem prawdopodobnie przyda mi się jako szalik, czyli zawijamy sobie ją wokół szyi. Jedwab paradoksalnie jest dosyć ciepły, jeżeli go zastosujemy w takiej szalikowej formie, więc ona będzie miała kilka zastosowań. Jak będzie ciepło, to Wam posłuży i jak będzie zimno, też Wam posłuży. Bardzo bach, polecam Wam takie rozwiązanie. No i skoro przy zimnie jesteśmy, dres to jest dla mnie obowiązkowy element nad Bałtykiem. Tutaj mam taki ciemnoróżowy, znaczy on nie jest ciemnoróżowy, tylko tak zwany brudno-różowy i to, że jest brudno-różowy, <laughs> dobrze robi, bo nie widać na nim w razie czego, jak gdzieś się tam troszkę przykurzy.
Natomiast dres jest dla mnie takim obowiązkowym elementem. Bluzę możecie założyć do jeansów, jeansy, spodnie możecie założyć do tego swetra, który miałam w serek, więc też możecie sobie połączyć go w różne rzeczy. I teraz zobaczcie, siedem do dziesięciu dni nad Bałtykiem, spokojnie jestem przygotowana na każdą okoliczność. No dobrze, jeśli chodzi o ubrania, to mamy wszystko jasne. Teraz jeśli chodzi o dodatki, niezbędnym elementem na polskim morzem jest czapka. Nie zapomnijcie czapki, bo inaczej będziecie ją musieli kupić na miejscu, a po co? Czapkę zabieram zawsze. Koszula nocna, ja mam taką długą, że w razie czego włożę do niej t-shirt, jak będzie bardzo zimna noc i też da radę. Luna chyba wybiera się ze mną. Ręczniki. No właśnie, to jest bardzo fajny patent. Jeżeli chcecie zabrać ręczniki, jeżeli jedziecie do miejsca, w którym, w którym może ich nie być, no to bierzcie oczywiście te szybko schnące. To są takie turystyczne, szybko schnące ręczniki, um, które rzeczywiście schną błyskawicznie, bardzo mocno chłoną wodę, bardzo fajnie się nimi wyciera, ale mam też jeszcze jeden patent, um, który też jest bardzo fajny. Zobaczcie, to jest taka tetrowa pieluszka w rozmiarze X X L do kupienia w sklepach z dziecięcymi akcesoriami i rzeczami. To jest fajna rzecz, żeby zabrać ze sobą na plażę i położyć na ręczniku, kiedy się kąpiecie, po, jesteście po kąpieli, żeby ręcznik Wam nie zamógł, tylko to. To jest fajne też do suszenia włosów. Ja mam na przykład bardzo gęste włosy, one nabierają potężnej ilości wody i schną długo. Jeżeli zawią- zawiążę je, zawinę w turban z takiej tetrowej pieluszki, to ona wysysa z nich wilgoć i to wszystko się suszy szybciej, a jednocześnie sama szybko wysycha, więc możecie zastąpić ręczniki tego typu tetrową pieluszką. Ja ze sobą ręcznik zabieram. Dlaczego? Dlatego, że nie biorę hotelowego ręcznika zazwyczaj na plażę, tylko biorę swój, ale biorę po prostu duży ręcznik. Ja nie muszę mieć, wiecie, koca nie wiadomo jak wielkiego. Wystarczy mi, że mój tułów leży na ręczniku. Bardzo mi jest przyjemnie, kiedy nogi mam <laughs> na piasku. I powiem Wam, że lubię takie lekkie rozwiązania, żeby nie nosić na tą plażę ze sobą rzeczy, żeby nie tłuc się tam po prostu jak karawana przez pustynię, tylko żeby sobie na lekko wziąć, móc się przenieść w inne miejsce, kiedy Wam coś nie odpowiada, móc wrócić do domu na obiad, potem znowu wyjść nieobjuczony jak, no nie wiem, wielbłąd, <laughs> pozostańmy przy tej karawanie, e, tylko na lekko, więc to są takie dodatkowe elementy. Plus, słuchajcie, jedna rzecz, którą ja zabieram, oczywiście trąbię o minimalizmie pakowaniowym, no ale nie byłabym sobą, gdybym nie miała co, czegoś, co się błyszczy, bo jestem lekką sroczką, więc e, biorę zazwyczaj takie długie wisiorki. One fajnie wyglądają i z t-shirtem, i z sukienką e, na opalonej skórze, jakbym ją miała, będą się na pewno pięknie prezentować. Teraz zobaczcie, patentem na to, żeby one się nie splątały, jest to, że bierzecie je do torebki strunowej, wkładacie i zostawiacie na zewnątrz, o, taki kawałeczek. Całą resztę zapinacie. I teraz one w ten sposób zapakowane się nie splączą, nie będą się Wam przewalać w walizce, a żeby je rozpakować, łapiemy je tylko tu Wyciągamy i one dalej są tak, jak były. Więc to jest w ogóle super patent na pakowanie. Jeszcze lepiej to wychodzi, jeżeli macie materiałowy woreczek, bo wtedy można zawinąć, zawiązać to wszystko o sznureczek, ale tak też jest całkiem spoko. Woreczki strunowe to są w ogóle najlepsi ci przyjaciele przy pakowaniu, bo są trwałe, można ich używać wielokrotnie i ja to bardzo w nich lubię. Więc tu mam na przykład zapakowaną bieliznę, ale przejdziemy jeszcze przez buty. Ja powiem Wam szczerze, lubię zapakować sobie buty w strunowe torebeczki, bo to są szczelne torebki, porządne. Natomiast spokojnie reklamówki z supermarketu będą się równie dobrze sprawdzały, ale zwróćcie jedną uwagę na jedną rzecz. Po pierwsze, zabierzcie je ze sobą z domu, bo nigdy nie wiadomo, czy będziecie mieli na miejscu, a po co kupować specjalnie. A po drugie, weźcie ich tyle, ile macie sztuk butów, a nie par butów. Bo może się okazać, że po wyjeździe musimy zapakować mokre buty, więc lepiej je zapakować oddzielnie. Łatwiej jest też zapakować buty, jeżeli macie je pojedynczo zapakowane, dlatego że możecie je rozmieścić w różnych miejscach walizki, a nie musicie tego ściskać w jednym miejscu. I teraz jakie buty zabieram ze sobą? Dlaczego nie biorę kaloszy? Dlatego, że kalosze są ciężkie, dlatego, że kalosze zajmują bardzo dużo miejsca i dlatego, że mają bardzo małe zastosowanie. No, w zasadzie nosimy je tylko wtedy, kiedy naprawdę leje. Tego typu buty, takie trekkingowe, są równie odporne na deszcz. Jeżeli dobrze o nie dbacie, jeżeli je impregnujecie, to one spokojnie sobie nawet z dosyć mocnym deszczem poradzą, a jednocześnie świetnie się Wam sprawdzą na taką wędrówkę w lesie, na jakąś dłuższą wycieczkę, na zimną pogodę i z tymi wszystkimi rzeczami, które Wam pokazałam, można je spokojnie założyć. Więc takie trekkingowe buty zastępują mi kalosze i jakieś takie grubsze tenisówki na wypadek brzydkiej pogody. Zabieram ze sobą buty, których nie powinnam Wam pokazywać, bo wróciły ze mną teraz z wyjazdu i są po prostu troszkę zmęczone. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wyczyścić białe tenisówki, zarówno te ze skóry, jak i te z materiału, to odsyłam Was do filmu, który gdzieś tutaj właśnie się pokazuje. Natomiast białe tenisówki są podstawą moich letnich stylizacji i mojego letniego wychodzenia gdzieś w plener, bo noszę je z sukienką, noszę je z shortami, noszę je z jeansami i do wszystkiego będą pasować. Mogę w nich też wygodnie prowadzić samochód, zakładając, że gdzieś jadę samochodem, no to jest to bezpieczne obuwie do tego, żeby poprowadzić auto w trasie, czego nie da się powiedzieć o klapkach, a które to klapki są rzeczywiście niezbędne na każdym wyjeździe. Gdybyście jechali w miejsce, w którym jest basen, to oczywiście radziłabym mieć plastikowe klapki, które będą bardziej odporne na zamoczenie. Natomiast nad morze myślę, że spokojnie tego typu klapki wystarczą. One dla mnie też spełniają funkcję takiego obuwia, w którym chodzę ewentualnie po hotelu czy po pokoju, więc zastanówcie się nad porządnymi klapeczkami, żeby zabrać je ze sobą. Ja nie potrzebuję na dziesięć dni czy dwa tygodnie więcej butów niż to, co mam tutaj. Naprawdę nie chce mi się wozić tych rzeczy, pakować tych rzeczy, rozpakowywać tych rzeczy w hotelu, a potem znowu je pakować, a potem znowu je rozpakowywać. Naprawdę lepiej jest podróżować na lekko i wygodnie. I teraz, słuchajcie, ja spakuję swoją walizkę, żebyście zobaczyli, że to wszystko, co tu mam, pięknie się zmieści w kabinówce. Natomiast na koniec Wam pokażę, jakie mam podejście do kosmetyków, bo ono też jest minimalistyczne, ale jednak niczego mi nie zabraknie. I mm, przez kosmetyki, mój bagaż podręczny, przejdziemy w kolejnym kroku.
Pakujemy oczywiście w roleczki i o tym nagrałam Wam cały film, więc nie zapomnijcie o nim. Pakowanie w roleczki jest najlepsze na świecie i uważam, że warto tak zapakować. Przypominam, że pakować w roleczki należy, ale należy też szybciutko rozpakowywać te rzeczy, żeby nam się nie pogniotły i nie trzymamy rzeczy w walizce. I jedna ważna rzecz jest też taka. Kiedy zwijacie te roleczki, to kiedy chcecie je ułożyć w walizeczce, to chodźcie tu szybko, szybko, bliżej, bliżej. Każda walizka, która ma kółeczka, ma też takie kręgosłupiki do spraw um, tej rączki, więc nie pakujemy w tę stronę, bo to nie ma sensu, tylko w tę, bo dzięki temu optymalnie wykorzystujemy przestrzeń do roboty. Tak w sumie o tym nie powiedziałam, bo pomyślałam, że ten patent znacie, prawda? Żeby sobie zapakować skarpetki albo bieliznę, drobne rzeczy do butów, że one wtedy wypełnią tą przestrzeń w bucie. Nie, to wszyscy wiedzą. Pakuję dalej. No dobrze, zostawiłam sobie te buty, bo w nich będę jechać. No właśnie, zapomniałam też powiedzieć o tym, że w czymś zwykle jedziemy, więc to taka okazja, żeby zabrać sobie jakąś jeszcze dodatkową bluzę i tych rzeczy możecie mieć naprawdę dużo. Zostało w moim w mojej walizce jeszcze trochę miejsca, zaznaczam, to jest kabinówka, na kosmetyki. I teraz chciałabym Wam jeszcze opowiedzieć krótko o pakowaniu kosmetyków i o zabieraniu tego, co chcecie. Ja przez większość mojego życia, wyjeżdżając na wakacje, myślałam sobie, no wreszcie będę miała czas, będę malować paznokcie, będę je potem zmywać, będę robić sobie zabiegi, peelingi, masaże, olejki, maseczki, kremy. Co więcej, zabierałam jeszcze całą kolorówkę, no bo przecież będę się malować, będę tuszować rzęsy i robić sobie podkład i w ogóle lakier do włosów, bo przecież będę te włosy układać i jeszcze szczotkę, żeby je nakręcać i jeszcze suszarkę, no bo te hotelowe są zwykle słabe. Powiem Wam tak, ilekroć tego nabrałam, tylekroć nigdy tego nie użyłam. <laughs> I od kiedy zaczęłam jeździć na lekko, myśląc o tym, że paznokciom dam odpocząć i mogę wziąć co najwyżej olejek rycynowy, który nada się i do paznokci, i do rzęs, i do brwi, żeby sobie je w czasie wakacji wzmocnić. Podkładów w zasadzie nie wożę, chyba że taki raczej w stylu kremu B B, bo kiedy się opalę, to się i tak okazuje bardzo szybko, że wszystko jest po prostu za jasne, a moja skóra od tego morskiego powietrza wygląda dużo ładniej niż od jakiegokolwiek podkładu.
Włosy po prostu przeczeszę, wysuszę na wietrze i będą wyglądały dużo lepiej niż od jakiejkolwiek suszarki. Naprawdę, idźcie w minimalizm, bo szkoda życia na jakieś nie wiadomo jakie zabiegi w czasie wakacji i pokażę Wam dlatego, co mam w swojej kosmetyczce tak na szybko. Mam peeling, yy, dlatego że dosyć często w czasie wakacji smaruję skórę kremem, nawet kiedy tego słońca nie ma za dużo, więc ten peeling jest dobrym rozwiązaniem. Mam rodzaj oliwki, olejku, który jednocześnie mogę stosować do włosów, mogę go stosować pod prysznic i już wtedy się nie muszę smarować, ale kiedy się chcę wysmarować, to mogę. To też jest dobre rozwiązanie. Mam mydło, wróć, szampon w kostce. Szampon w kostce dlatego, że on zajmuje mało miejsca, że mogę go sobie po prostu położyć pod prysznicem, nie wożę butelki, z której trzeba potem wyciskać powietrze i tak dalej. Mam dezodorant, krem nawilżający, krem na noc, bo lubię taki cięższy, pastę do zębów i jeszcze jeden taki krem regenerujący i to jest w zasadzie tyle. Mam jedną rzecz, której właśnie widzę, że nie mam. Poczekajcie, dajcie mi chwilę. A mianowicie sztyft na słońce. Nie lubię smarować buzi, bo sobie zawsze nasmaruję tak, że napakuję sobie kremu do oczu i potem szczypią mnie cały dzień, więc używam kremu w sztyfcie. Do tego zabieram naprawdę mały krem taki podręczny, który mi spokojnie wystarcza dla jednej osoby na tydzień. Dlaczego? Dlatego, że dosyć często rzeczywiście te kremy w małej pojemności są mniej korzystne cenowo, jeśli sobie tak przeliczycie na mililitry, ale dosyć często się okazuje, że nie zużyjemy takiego wielkiego kremu przez cały sezon. No i potem problem jest taki, że ten krem ma jakiś termin przydatności do użycia, wynikający z tego, że te filtry muszą być aktywne, że ten kosmetyk musi być skuteczny. Jeżeli zwrócicie uwagę, to producenci dosyć często mówią, że to jest mniej więcej rok od otwarcia, czy pół roku od otwarcia, a to oznacza, że w kolejnym sezonie tego kremu nie wykorzystacie. Lepiej kupić mniejszy, nawet jeżeli za mililitr wyjdzie to trochę drożej, to w ogólnym rozrachunku wyjdzie to trochę taniej. Mam nadzieję, że macie świadomość, że jeszcze nie pakuję się nad Bałtyk i to, co mam tutaj, to jakaś resztka mojego olejku. Przed wakacjami kupiłabym sobie nowy, żeby było do wszystkiego, ale chodzi o to, żeby Wam pokazać, co biorę. Biorę zawsze swoje dwa ręczniki do twarzy. Dlaczego? Dlatego, że mam litość nad hotelowymi pralniami. Ja tym zmywam wszystko, buzię, makijaż, oliwkę, dlatego one są ciemne, że ciemne lepiej wytrzymuje to wszystko, co z nimi robię. Gdybym do tego celu wykorzystywała te białe hotelowe ręczniczki, to zostałabym na długo zapamiętana <laughs> przez hotelową obsługę i pralnię, więc tego nie robię. I zobaczcie, wkładam kosmetyczkę tutaj, tu mam jeszcze miejsce na ten drugi kostium, którego nie mam, <laughs> jeszcze by wszedł. Zapinam sobie wszystko tutaj. Moja kabinóweczka jest załadowana cała. O, tutaj włożymy to, ale jednakowoż się zapina i nie muszę na niej siadać, żeby to zrobić.
Dobra, no i zobaczcie, mogę jechać. Dlaczego mam czerwoną wstążkę na <laughs> walizce? Dlatego, że taka byłam mądrala i chciałam mieć elegancką czarną walizkę. Okazuje się, że na całym świecie wszyscy mają czarne <laughs> eleganckie walizki i można wylądować z nie swoim bagażem, więc mam na niej czerwoną kokardę. Gdybym kupowała walizkę teraz, to na pewno kupiłabym coś bardzo pstrokatego. E, dobrze, to przejdźmy teraz szybko przez to, co jest w moim bagażu podręcznym. I już widzę, że nie zabrałam tu książki, bo pewnie gdybym jechała pociągiem, to na pewno bym ją miała. Mam wodę w swojej butelce. Mam torebkę, od której odpięłam paski, bo teraz traktuję ją jak portfel. I mam tutaj słuchawki, portfel, torebeczkę na monety, krem do rąk oraz telefon. I to są takie moje essentials, że tak powiem z angielska, czyli te rzeczy, które mieć muszę zawsze pod ręką. Mam okulary. Mam taką małą saszetkę, w której trzymam tabletki na ból głowy i jakieś takie leki, które biorę, powiedzmy w miarę regularnie, czy też musiałabym ich potrzebować. Nie muszę zabierać całej apteki. Jak zachoruję, to pójdę do lekarza i on mi coś wypisze. Tak myślę sobie. A tutaj mam taką saszetkę, w której, no właśnie, całe moje kosmetyki kolorowe, czyli krem B B z filtrem, tusz, bo niczego więcej nie będę używać, do rąk, do dezynfekcji takie coś. I taki róż ze szminką w jednym, trochę na policzki, trochę na usta, troszeczkę takiego błyszczącego czegoś, ładowarka i coś, co lubię bardzo, czyli lustereczko powiedz przecie w zestawie ze szczoteczką i mogę sobie zaczesać hery w podróży, nawet jak się rozczochrają, w lustereczku zobaczyć, czy ujdzie, ujdzie i mogę jechać dalej. Także zobaczcie, proste, proste, proste rozwiązania, raczej minimalistyczne, nie przemęczamy się, nie, prze, nie przeciążamy się tymi rzeczami. Weźcie dosłownie tyle, ile potrzebujecie i nic więcej i będzie Wam po prostu w tej podróży lekko, nie będziecie tych rzeczy targać, nie będziecie tych rzeczy pilnować, nie będziecie się tymi rzeczami um, przejmować i zajmować. A jak jakiś t-shirt będzie wymagał lekkiego przepłukania, to zrobicie to wieczorem i na rano będzie suchy, podobnie ze skarpetkami, więc naprawdę nie trzeba brać wszystkiego tyle, ile dni, żeby po prostu mieć na wszelki wypadek. No i ważna rzecz, to się tak pakuje nad Bałtyk. Gdybym jechała na jakieś inne miejsce, w którym pogoda jest gwarantowana, no to tej walizki byłaby połowa, <laughs> a drugą połowę wypełniłabym rzeczami kupionymi na miejscu. <laughs> No dobrze. Dzisiaj pokazałam Wam pakowanie po mojemu, ale jestem bardzo ciekawa, jakie macie swoje patenty na pakowanie i jakich rzeczy, a raczej bez jakich rzeczy nie wyobrażacie sobie nadbałtyckich wakacji. Napiszcie mi bardzo proszę, w jaki sposób Wy byście się spakowali. Ja jestem zwolennikiem wariantu jedna kabinówka na osobę, no ale może macie zupełnie inne koncepcje. Piszcie w komentarzach, ja bardzo chętnie to czytam i bardzo chętnie na nie odpowiadam. No dobrze, to tyle ode mnie. Życzę Wam cudownych, pełnych słońca i ciepła nadbałtyckich wakacji i mam nadzieję, że ta kurteczka, którą ze sobą zabierzecie, to pojedzie z Wami, powisi trochę na wieszaku i wróci i nie będzie używana na miejscu. Tego Wam życzę bardzo gorąco. Miłego pakowania i cudownych wakacji. Ale ja jestem w poniedziałek, jak zwykle. Pedantula nie ma wakacji. Znaczy ma, ale robi na zapas. Jakbym ma, miała tak Was zostawić, to co byście oglądali w poniedziałek? No co?
Nie wiem, co byście mogli oglądać w poniedziałek. No, no nie wiem. Jakby mnie nie było? Czym byłby poniedziałek? Beze mnie? Czy moje ego właśnie rozdeło ten pokój i dlatego Marcin się wycofuje? Chyba tak. <laughs> Do zobaczenia.